Dzień zaczynał się bez pośpiechu informacji. Nikt nie sprawdzał, co wydarzyło się w nocy na drugim końcu świata, bo to nie miało znaczenia. Liczyło się tylko to, czy zdąży się do szkoły i czy tornister nie okaże się zbyt ciężki. Śniadanie było krótkie, często powtarzalne, ale nikt się nad tym nie zastanawiał. Dzieci nie oczekiwały wyboru. Przyjmowały to, co było, jak coś oczywistego. Droga do szkoły była częścią dnia, a nie przerwą między punktami. Szło się razem, rozmawiało się bez konkretnego celu, czasem w ciszy. Nikt nie patrzył w dół, nikt nie znikał w ekranie. Zima oznaczała ślizgające się buty i czerwone policzki, lato kurz i zapach nagrzanego asfaltu. Te drobiazgi zapamiętywało się na długo, choć nikt nie robił im zdjęć. Szkoła nie była miejscem idealnym. Była sztywna, czasem surowa, czasem niesprawiedliwa. Ale miała jasne granice. Dziecko wiedziało, czego się od niego oczekuje, a czego nie. Po ostatnim dzwonku szkoła przestawała istnieć. Nie zabierało się jej do kieszeni. Nie wchodziła do domu razem z dzieckiem. Po lekcjach następował moment, który dziś wydaje się niemal zapomniany. Wyjście na zewnątrz bez planu. Podwórko nie było atrakcją. Było naturalnym przedłużeniem domu. Każde miało swoje zasady, swoje hierarchie, swoich liderów i outsiderów. Dzieci uczyły się w nim świata szybciej niż z jakiejkolwiek książki. Zabawy rodziły się spontanicznie. Zwykła piłka potrafiła wystarczyć na całe popołudnie. Jeśli jej nie było, wystarczała wyobraźnia. Grało się do momentu, aż ktoś musiał wracać na kolację albo aż zapalały się latarnie. Czas nie był mierzony minutami, lecz zmęczeniem. Relacje były bezpośrednie. Jeśli ktoś kłamał albo oszukiwał, tracił zaufanie. Jeśli ktoś był lojalny, wracał do gry następnego dnia. Konflikty nie znikały po wyłączeniu urządzenia, bo nie było czego wyłączać. Trzeba było nauczyć się je rozwiązywać albo żyć z ich konsekwencjami. Nuda istniała, ale nikt nie traktował jej jak problemu. Była stanem przejściowym, chwilą zawieszenia, z której często rodziło się coś nowego. Dziecko siedzące na schodach i patrzące przed siebie nie było straconym czasem. Było dzieckiem, które myślało, choć nikt nie nazywał tego w ten sposób. Wieczory przychodziły szybko. Powrót do domu oznaczał zmęczenie fizyczne, a nie psychiczne. Kolana bywały zdarte, ubrania brudne, ale głowa była spokojna. Sen przychodził naturalnie, bez walki z myślami i bez potrzeby sprawdzania, czy coś jeszcze się wydarzyło. Najważniejsze było jednak coś innego. Dzieciństwo tamtych lat rozgrywało się bez ciągłego spojrzenia z zewnątrz.
Nikt nie oceniał każdego ruchu. Nikt nie liczył reakcji. Błędy znikały razem z dniem, a nie zostawały zapisane na zawsze. To nie było dzieciństwo idealne. Było nierówne, czasem trudne, czasem samotne, ale miało przestrzeń. A przestrzeń pozwalała dziecku być sobą, nawet jeśli nie zawsze było to łatwe. Dziś coraz częściej wracamy do tych wspomnień i pytamy, czy było lepiej. Może pytanie powinno brzmieć inaczej. Czego z tamtego dzieciństwa już nie umiemy dać tym, którzy dorastają teraz? W kolejnej części przyjrzymy się momentowi, w którym ta przestrzeń zaczęła się kurczyć, kiedy do dziecięcego świata wszedł internet i zmienił go na zawsze. Internet nie pojawił się w dzieciństwie nagle. Najpierw był ciekawostką, jednym komputerem w domu, wolnym łączem, krótką wizytą w świecie, który wydawał się odległy i niegroźny. Nikt wtedy nie przypuszczał, że z czasem przestanie się z niego wychodzić. Na początku dawał poczucie postępu, dostęp do informacji, które wcześniej były niedostępne, możliwość kontaktu z kimś daleko, nauka szybsza, łatwiejsza, bardziej kolorowa. Rodzice widzieli w nim narzędzie, dzieci zabawkę. Granice wydawały się jasne, ale internet nie stoi w miejscu. On się rozszerza. Wypełnia wolne przestrzenie, skraca ciszę, zagospodarowuje nudę. To, co kiedyś było dodatkiem do dnia, zaczęło powoli stawać się jego osią. Dziś dzieci nie korzystają z internetu. One w nim funkcjonują. Według najnowszych danych z lat 2023-2024 przeciętne dziecko w Europie spędza przed ekranem kilka godzin dziennie, a w wieku nastoletnim ten czas często przekracza połowę dnia. Co ważne, nie chodzi tylko o rozrywkę. Szkoła, kontakt z rówieśnikami, zainteresowania – wszystko przeniosło się do jednego miejsca. Zmienił się rytm dnia. Zamiast wyjścia na podwórko pojawiło się jeszcze 5 minut. Zamiast rozmów – wiadomości. Zamiast ciszy – ciągłe tło dźwięków i obrazów. Mózg, zwłaszcza dziecięcy, został wystawiony na bodźce, do których nigdy wcześniej nie był przystosowany. Współczesna psychologia mówi o zjawisku przeciążenia poznawczego. Dziecko nie jest zmęczone brakiem snu czy ruchem, ale nadmiarem informacji. Powiadomienia, reakcje, porównania – wszystko to dzieje się bez przerwy. Nawet odpoczynek stał się aktywnością. W dzieciństwie bez internetu samotność była stanem chwilowym. Dziś bywa ukryta wśród setek kontaktów. Badania pokazują, że mimo stałej łączności coraz więcej młodych ludzi deklaruje poczucie osamotnienia i trudność w budowaniu głębokich relacji.
Paradoks polega na tym, że nigdy wcześniej nie byli tak połączeni i jednocześnie tak oddzieleni. Zmienił się też sposób porównywania się. Kiedyś punktem odniesienia było najbliższe otoczenie. Kilkanaście osób z klasy, kilka z podwórka. Dziś porównanie odbywa się z tysiącami wizerunków, często wyidealizowanych, przefiltrowanych i oderwanych od rzeczywistości. Dla dorosłego to może być oczywiste. Dla dziecka nie. Specjaliści coraz częściej zwracają uwagę na związek między intensywnym korzystaniem z mediów cyfrowych a wzrostem problemów z koncentracją, snem i regulacją emocji. Nie dlatego, że technologia jest zła sama w sobie, ale dlatego, że zastąpiła coś, co wcześniej było naturalne. Pauzę. W dawnym dzieciństwie przerwy pojawiały się same. Droga do domu, siedzenie na ławce, patrzenie w niebo. Dziś przerwa musi być zaplanowana, a często bywa traktowana jak strata czasu. Nie oznacza to jednak, że świat sprzed internetu był lepszy pod każdym względem. Dzieci nie miały wtedy głosu, który dziś potrafi być słyszany. Nie miały dostępu do wiedzy, która dziś bywa ratunkiem. Internet otworzył drzwi, które wcześniej były zamknięte. Problem zaczął się wtedy, gdy przestał być narzędziem, a stał się środowiskiem. Gdy zamiast ułatwiać życie, zaczął je wypełniać do granic. I właśnie w tym miejscu pojawia się najtrudniejsze pytanie. Nie o to, czy internet zabrał dzieciństwo, ale czy my, dorośli, zauważyliśmy moment, w którym zabrakło w nim miejsca na ciszę, błąd i zwykłe bycie. W ostatniej części spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, które wisi w powietrzu od początku tej historii. Czy da się połączyć dwa światy i czy dzieciństwo przyszłości musi być wyborem między kiedyś a teraz? W pewnym momencie pytanie przestaje brzmieć, czy kiedyś było lepiej? Zaczyna brzmieć inaczej, co z tamtego świata jest nam dziś naprawdę potrzebne. Bo nostalgia bywa wygodna, ale rzadko bywa uczciwa. A przyszłość dzieci nie może być zbudowana wyłącznie na wspomnieniach dorosłych. Współczesne badania z ostatnich lat pokazują coraz wyraźniej, że kluczowe nie jest to, ile technologii jest w życiu dziecka, ale w jaki sposób ona tam funkcjonuje. Dzieci, które mają jasno wyznaczone granice korzystania z internetu, regularny czas offline i możliwość swobodnej zabawy w realnym świecie, wykazują większą odporność psychiczną i lepszą zdolność koncentracji. Co istotne, nie są one odcięte od nowoczesności, po prostu nie są przez nią pochłonięte. Równowaga nie oznacza cofania czasu, oznacza świadome decyzje. Dawniej wiele rzeczy działo się naturalnie, bo nie istniała alternatywa.
Dziś każda cisza konkuruje z ekranem, a każda nuda może zostać natychmiast wypełniona. I właśnie dlatego cisza stała się tak cenna. Specjaliści zwracają uwagę na jeszcze jeden aspekt, o którym rzadko się mówi. Dzieci potrzebują momentów, w których nic się nie dzieje, aby ich układ nerwowy mógł się regulować. Bez tego rośnie napięcie, pojawia się rozdrażnienie i trudność w radzeniu sobie z emocjami. Dawniej takie momenty były wpisane w codzienność. Dziś trzeba je tworzyć świadomie. Nie chodzi o zakazy i walkę z technologią. Chodzi o obecność dorosłych, o rozmowę, a nie kontrolę, o przykład, a nie instrukcję. Dzieci bardzo szybko wyczuwają sprzeczność między słowami a zachowaniem. Jeśli dorosły mówi o ograniczaniu ekranów, a sam nie potrafi odłożyć telefonu, przekaz staje się pusty. Warto też pamiętać, że współczesne dzieci dorastają w świecie znacznie bardziej skomplikowanym emocjonalnie niż ten sprzed kilku dekad. Tempo życia, niepewność, nadmiar informacji to wszystko sprawia, że potrzebują one nie mniej, lecz więcej wsparcia. Nie w postaci ciągłej obecności online, ale w postaci stabilnych relacji i poczucia bezpieczeństwa. Dzieciństwo bez internetu miało swoje braki. Dzieciństwo z internetem ma swoje zagrożenia. Największym błędem jest próba wyboru jednego kosztem drugiego. Przyszłość nie polega na powrocie do przeszłości, ale na zachowaniu tego, co było w niej najcenniejsze – przestrzeni na rozwój bez presji bycia widzianym i ocenianym. Być może najlepsze, co możemy dziś zrobić, to przypomnieć sobie, że dzieciństwo nie jest projektem do zoptymalizowania. Jest procesem, pełnym błędów, prób i chwil, które nie muszą mieć świadków. Internet może być jego częścią, ale nie powinien być jego centrum. I być może właśnie w tym tkwi odpowiedź na pytanie, które postawiliśmy na początku. Dzieciństwo bez internetu nie było lepsze dlatego, że było pozbawione technologii. Było inne, bo miało więcej przestrzeni. Dziś naszym zadaniem nie jest odebranie dzieciom nowoczesności, lecz oddanie im tej przestrzeni w nowej formie. Jeśli ta historia skłoniła cię do refleksji lub przywołała własne wspomnienia, zostań tu na dłużej. Na tym kanale rozmawiamy spokojnie o świecie, który się zmienia i o doświadczeniach, które wciąż mają znaczenie. Subskrybuj kanał, jeśli chcesz wracać do takich opowieści.